Miłosz, Jasiek, co wy robicie?
Chronimy naszego kaktusa.
Niby przed czym?
Ze smogiem!
A co myślałaś, że smog jest tylko groźny dla nas?
No, czytałam, że smog prowadzi do trujących opadów, ale w sumie jeszcze wiele nie wiemy na ten temat.
Smog ma bardzo negatywny wpływ na roślinność. Zaczyna się tutaj od zatrucia gleby i to wywołuje zdecydowany efekt zahamowania wzrostu, obserwowany na przykład w lasach. Osłabiona jest też zdrowotność lasu i tu występują częste gradacje szkodników. Lasy tracą też najcenniejsze gatunki, bardzo zmniejsza się bioróżnorodność lasów. Tak więc ewidentnie smog wpływa na stan roślinności.
Czyli z tego co rozumiem, rośliny wchłaniają zanieczyszczenia, dzięki czemu oddychamy świeżym powietrzem.
A my zatruwamy.
Niestety tylko niektóre rośliny radzą sobie z filtracją powietrza.
Wpływa tak, że te pyły z domowych kominów albo popioły spalenisk, które zawierają szkodliwe substancje, lądują w glebie, a potem część tych substancji trafia do naszego łańcucha pokarmowego. Na przykład dioksyny, bardzo niebezpieczne substancje, które powstają przy paleniu plastiku. One się kumulują potem w żywności, w łańcuchu pokarmowym. To jest jeden z przykładów. Inny jest taki, że te zanieczyszczenia, które wchodzą w skład smogu, wpływają na klimat. Zmiana klimatu i smog to są dwa różne problemy. One są często mylone albo mieszane i nic dziwnego, że są mylone, bo są do siebie zbliżone. Na przykład pył zawieszony i jego niektóre rodzaje ocieplają planetę, a niektóre ochładzają.
Czyli marchewka jest pyłem.
No, na to wychodzi.
To ja wolę nie jeść.
Jasiek, nie wiem, czy to najlepszy pomysł na walkę ze skutkami smogu.
Najgorsze, że to nie kwestia jednej marchewki. Przez smog zaburzone są plony i fotosynteza niektórych roślin.
Dokładnie, płuca ziemi są chore. Przez smog rośliny przestają wytwarzać tlen.
Lasy z małą ilością smogu sobie poradzą, ale gdy stężenie jest duże, drzewa przestają rosnąć, a nawet obumierają.
A zwierzęta?
No tak, smog negatywnie również wpływa na ich układ oddechowy. Mają słabsze kości i zęby, więc bardziej są narażone na wypadanie i psucie się.
Mieliśmy w marcu 2020 roku lockdown w Polsce i wtedy bardzo szybko poprawiła się jakość powietrza z bardzo prostego powodu. Samochodów nie było na ulicach i ten smog samochodowy po prostu gwałtownie się zakończył. Teraz mamy jesień, mamy znowu koronawirus, wielu ludzi siedzi w domach, ale sytuacja jest trochę inna, dlatego że ponieważ siedzimy w domach, palimy więcej w kotłach, palimy więcej w piecach. W związku z tym moje przypuszczenie jest takie, że smog raczej będzie większy, a nie mniejszy.
Naukowcy w latach 80. odkryli, że spada ilość ozonu w atmosferze. Obecnie zmniejsza się ona o 3% rocznie.
To znaczy, że sytuacja jest coraz gorsza.
Czyli ta cała izolacja w tych czasach ma swoje dobre strony.
Czytałem, że w Indiach po zamknięciu gospodarki Himalaje były po raz pierwszy widoczne od 30 lat z odległości 200 kilometrów.
Wow, to super.
Jeżeli w Indiach w ciągu zaledwie 2 miesięcy tak zmieniło się powietrze, to znaczy...
Że ciągle jest nadzieja, że razem wygramy ze smogiem!
Wygramy ze smogiem!